Prezydent miasta nie interesuje się. Przywożą drzewo, tak zostawią i jeden bur... normalnie bałagan się tu robi. I ja nie wiem, kosze zaniedbane, drzewa pełno, zamiast to wywieźć, nie dbają w ogóle o to osiedle. Tu też ludzie mieszkają. Tacy czy tacy, ale tak samo jak i w blokach, tak samo i tu. Ale trzeba zadbać trochę. No proszę pana, w ogóle jak zabrali na początku marca, tak do tej pory.
No.
Przecież ja, ja mam męża chorego po, ule, po udarze i żebym ja za taryfę płaciła na okrągło, bo jadę po pieluchy, to, to po podkłady, po wszystko. Przecież powinni jakieś autobusy też dać, nie? Yy, moim zdaniem rejon powinien dać chociaż jeszcze jeden śmietnik, bo przywożą nam z miasta i my własnych śmieci nie mamy gdzie wywalać. I chodzimy koło śmietników, sprzątamy, bo wstyd nam tak mieszkać.
Tu te auta stoją rozwalone, co chwilę pełne śmietniki, co chwilę to jest. Budynki w jakim stanie wyglądają, nikt się nami nie interesuje tutaj. Plac zabaw też miał być zrobiony, bo dostaliśmy z odzysku, plac zabaw z Łukasiewicza miał być zrobiony, prezydent nam to obiecywał i pan Łukasz radny.
Tak.
Bramki tak samo.
Śmiał się z naszej bramki, która tam jest ta jedna. Kto wam to postawił? A to on postawił i obiecał nam drugą bramkę. Obiecali, że powiększą nam plac zabaw przed wyborami. To było trzy lata temu czy cztery lata temu. I
No.
Tak, tak.
do tej pory nikt tu się nic nie interesuje. Ogrodzenie z własnych pieniędzy kupywaliśmy. No po prostu, no nie ma jak nawet puścić dzieci. Raz do roku przyjeżdżają, skoszą nam trawę. Zero tu w ogóle jakichkolwiek.
Sami się składamy na paliwo, na, żeby skosić trawę.
Na paliwo, żeby skosili trochę, ale no to,
Żeby kosić.
Wiadomo, no teraz jest zamknięty plac zabaw, ale przyjdzie czas, że prezydent otworzy i minister te place i dzieci będą chciały się pobawić.
to też jest miasto.
Gdzie one pójdą? Na, na kłody, które się nadają do tartaku, do cięcia?
No gdzie?
Przecież one się nie nadają dla ludzi na opał.
Ale to już też zardzewiałe jest wszystko. Taka mała ślizgawka i co? Mają osiemdziesiąt dzieci tutaj jest.
Tak.
Ile mają zjeżdżać na tej jednej małej ślizgawce? Śmietniki co chwilę przepełnione, co chwilę tu butelki, wszystko.
Staramy się jakoś to ogarniać, ale to nie da rady, bo ludzi...
To nie da rady.
Nie da się samemu.
Wiadomo, no to te ludzie tutaj.
Tam też jest śmietniki, tam też jest cały zawalony śmietniki.
Ale jakby były ogrodzone, postawione, zamykane śmietniki, nie byłoby takiego czegoś,
Smród idzie. Tak.
Tak.
Ale smród!
bo ludzie by wtedy nie pchaliby tu, tylko wywozili.
Tutaj na przykład na rogu mieszkają. Smród idzie z tych śmietników niesamowity. Tam siostra mieszka też i też ma taki smród, że masakra. W tamtym śmietniku tam ona na wprost ten.
Tak.
No co chwilę, a kleszczy jest plaga. Co chwilę dzieciom wyciągamy kleszcze.
Sami sprzątamy, sami tutaj sprzątamy po alkoholikach puszki, butelki.
Bo chodzimy...
Jest niesamowita atmosfera tutaj.
Tak.
Nikt się nami nie interesuje od dłuższego czasu.
Policja w ogóle nie jeździ.
A tu chodzi o dzieci, nie chodzi o nas.
Policja nie jeździ, nie sprawdza, chociaż powinna tu dwa razy chociaż dziennie być policja. Po prostu tragedia. I to już y, pisaliśmy pisma do prezydenta, nie?
Tak, tak.
Ile razy nic nie reagują, nic kompletnie.
Chcieliśmy próg zwalniający chociaż ze dwa, no to postawili nam jeden.
To postawili jeden próg zwalniający, to jeden tylko.
Bo tu strasznie jeżdżą te samochody.
Bo tu, tak, z tej firmy też wyścig, tor wyścigowy normalnie tutaj. Z tej firmy, co tutaj jest. Co chwilę auta, kurde, jeżdżą rozpędzone.
No nie wiem, jak to, bezpieczeństwo w ogóle żadne dla rodzin z dziećmi, nie? A nie tylko patologia tu mieszka.
Tym bardziej, że tu, tym bardziej, że tu już coraz więcej y, matek z dziećmi się wprowadza małych. To nie jest, że y, tych pijaków to już tak nie ma.
Tak.
Nie, bo oni na jeden margines nas wszystkich zwalili, że wszyscy są alkoholikami, ćpunami, niczym
Tak. My jesteśmy
Tak.
więcej.
osobami pracującymi.
Tu jest bardzo dużo osób z rodzin,
Tak.
Tak samo jak w mieście.
rodziny z dziećmi normalne. Nie, że to, to, to po prostu, jeżeli nie chcą odizolować nas, to nie chociaż tych alkoholików jakoś.
Niech zadbają o dzieci, to powinna być chociaż jedna kamera na placu zabaw, chociażby. Jedna, ale bramka powinna być dla dzieci.
Tak, dla bezpieczeństwa.
Dlaczego w mieście wszystko jest takie wyremontowane, wszystko pięknie wygląda, na wioskach też, a tu nikt o nas nie dba.
Na wioskach i na wioskach.
Co piszę do prezydenta? Tu był na pierwszego czerwca, trzy lata temu, czy cztery, no jakoś tak przed wyborami prezydenckimi. Głosujcie na nas, głosujcie, my wam
Wszystko wam zrobimy.
Tak, kalendarzyki dzieciom, długopisy specjalnie, żeby tylko głos oddać, a później już...
zrobimy. Tak. Tak, żeby tylko głos oddać, a bramka miała stać, pan Jóźwiec, tak? Łukasz Jóźwiec obiecał
No.
Jadwiec, jadwiec.
bramkę, Jaźwiec, tu plac zabaw miał być zrobiony przez prezydenta, prezydent obiecywał, bo tu był kurde też. Zero, zero żadnejkolwiek, nie ma nic. Nic nie zrobili do tej pory, tylko próg jeden zwalniający.
No.
Z obietnic przez cztery lata.